Guten Morgen, widzowie. Ja witam was na nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy w Puchar Cartoona. My już wchodzimy bez przedłużania i pokażę wam mój skład. <clears throat> Najpierw kapitan JP, później Bestia, później Lodomir i na bramkę leci Cyborg. Wybrałem sobie czarny strój i możemy zaczynać. Według mnie <clears throat> gra może się wam spodobać, bardzo fajna gierka. Tak jakby ja jeszcze nigdy nie narzekałem. Dobra, musimy wybrać piłkę. A to jest wkurzające bardzo. Dobra, w końcu mamy wybraną. Jaka gwiazda, zaczynamy. Łe, trochę lagi. Co? Co? No ej, Lodomirek, pomóż. Łatwo. Ej, ale ej, nie, to są... Nie wiem, to jest okropne. Ta gra jest... Dobra. Dobra, łatwo. Ta gra nie ma logiki piłki nożnej, dlatego że ja typa sfaulowałem, a tam... No chyba sobie nie my... Ha, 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 ale śmieszne. Ha, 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 ha. Bo w ten twój... No jak tak szybko? Powiem, że to są cheaterzy. Dobra, będę tam strzelał, jak chcecie. Uiu, uiu. Łatwo. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Aj, pudło! Kurde. Tylko lecimy po to. No, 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 no. Do Lodomirka. Dobra, zmierzyłem tam, bo jak coś, to te boksy dają ogólnie jakieś ulepszenia. I my mamy gol. Łatwo. O fu, ale mam teraz oblepiony śliną mikrofon. Widzowie, patrzcie, jakie to jest łatwo, ogrywamy. Hahaha, ale łatwo.
Łatwizna, powiem wam. Ekipa fryzurek. Znaczy ekipa borowiczków. O, nie pozbierają się do następnego poniedziałku. Nawet nie mają do mnie podjazdu. Patrzcie, 3-0. Czy zrobimy w 8 sekund 5-0? Rusz. No nie, nie, no co, ruszaj się! Nie no, powiem wam, że tak wygraliśmy i tak, dobra. Wypróbujmy wszystkie postacie. Jak widzicie, statystyki są różne do tych postaci. Albo zagrajmy turniej. Zagrajmy turniej, żeby nie było, widzowie. Że nie są sobie <clears throat> Polska, biało-czerwoni. To weźmy sobie tym razem bestię. Bo bestia jest bardzo szybki. O, widzę, że tutaj w ślizgu Robina. No Domirek, no nie tak za bardzo. Dobra, weźmy Super Gear i może... Dobra, i jeszcze <clears throat> bójkę. Weźmy czerwone stroje, bo my jesteśmy Polska, biało, Polska, Japonia. Cool. Cool. Ale cool. Normalnie wcale nie przegramy. Dobra, dajmy im fory, bo oni odpadną, przegrają z nami. Idźcie płakać. Gol. Łatwo. Dobra, widzowie, okiwajmy ich. Zobaczmy, czy zrobią nam chociaż jednego gola. Dobra, łatwe przejęcie piłki. No i nie ma gola. Ej, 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 ej. Ej, ej, nie podoba mi się to. Dobra. Zobaczmy, czy nam strzelą gola. Pomieszanie? Haha! Ha, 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 łatwo. Ha, ha, ha. Ej, nie, to jest zbyt proste. To zróbmy 10-0. Albo nie, dajmy im fory, bo wiecie, oni to tacy słabiacy normalnie.
No i powiem, czy to jest jakiś wysiłek dla mnie? No nie. Patrzcie, Robin sobie biegnie. Sratata. O, druga strona. Okej. Strzelaj tam. No wiesz co? Niemożliwe. Dobrze, podałeś i przetestujmy sobie teraz, skoro ona jest taka super. Uuu, bardzo ładnie wykopnięcie. Czy trafimy z takiej odległości? Jestem zawiedziony. Moi piłkarze są beznadziejni. A Robin strzeli? Zobaczmy. Nie no, wszyscy jesteście beznadziejni. Wyrzucam was z klubu. Dawaj, pochodźcie sobie. Strzelmy do tamtej bramki. Wcale to nie jest nasza bramka. Wcale nie strzelimy samobuja, lol. No, ale ja chciałem tam strzelić. Tak. Perfekcyjne podanie. Ja miałem podać. To jest... Nie, ta gra nie ma logiki. Pom. Ha, ha, ale łatwo. Łatwiutko. Polska plus 15. Turcja. Turcja wygrała z Portugalią. O, tak się nie będziemy bawić. Ronaldo mi zniszczyliście. To mi się nie podoba. Ale cute panda! Uuu, ale fajne. Nie fajnie, że mnie podjeżdżają. To chyba nie jest Fortnite, że nagle odpali się jakiś progamer. Hop. Uhuhu. Dobra. Jednym golem i teraz dajmy... Zobaczmy, czy strzelą gola. No, trzymaj. Trzymaj, biegnij sobie. No, trzymaj. Dobra, już jednak nie, bo widzę, że... Dobra, co ja się martwiłem. Tup, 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 tup. No to może... Pudło! O nie! Gaz, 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 na Verstappeny. Tu, tu, tu. No nie ma faulu, no nie śpiesz się.
No i co to jest? Ej, a bramkarza mogę sfaulować? No nie mogę. Ej, no, ej, ja chcę piłkę! Oddawaj, to jest moja. Powci twoi jedni koledzy w szkole. Ej, to jest moja piłka, oddawaj! Nie pozwoliłem ci. Strzelaj tam. Okej. Idę strzelić. Ale daleko wykopałeś! Robi wrażenie! Patrzcie, jaki sprint. Ej, i ta mała chce u nas nam coś zrobić. Hop. Weźmy sobie wszystkie mystery boxy. O! I ten, jeśli wam się podobał mystery box z Rosji, no to zostawcie łapkę w górę. No dawaj. <laughs> No ej! No, uspokój się, młody. Ej! Ej, nie podoba mi. Po gwizdku. Dobra. Bardzo dobrze. Co? Rosja! Dobra, widzowie, ostatni mecz w tym odcinku. Zobaczmy, kto wygra. Klasyczna? To nie jest klasyczna oczywiście. Patrzcie, Francja, tu jest normalnie Mbappé. Polska, Lewandowski. Lewandowski biegnie z piłką, biegnie z piłką, podaje do... Neymar. Ej, nie! Co? Dobra, odpalam Mister Niedźwiadka. Tur, gaz, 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 you never start to gas, gas, no biegnij, biegnij! Łatwo! Ha, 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 ha. Perfekcyjne. S. S. Wcale nie jest 1-1 i nie muszę strzelić jeszcze jednego gola. No patrzcie, ja wystarczy, że go kiwam i od razu lecę do przodu. Ło, ale oni są beznadziejni. Jakiegoś pająka sobie wzięli do teamu, ja go zdepczę przecież.
To my ostatnio przegraliśmy 3-1. No to teraz będzie dla Polski 3-1 ze Francją. Łatwiutko. Ej! Nie, nie śpiesz się tak. No. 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 Trzymaj, Robinek, piłeczkę. Ej, ej. Ej, to jest nie fair ta gra. Neymar strzelił. My jesteśmy Bayern Monachian. Nie, tak się mówi w ogóle? To nie wiem, to wymyślmy polski klub. Paris Germain versus Lewy nie trafił karnego, lol. Tak się nazywa mój team. Lewy nie trafił karnego. Dobra, łatwo. Ale łatwo. Hop. Hop, hop. I zobaczmy. Ha, ha. Patrzcie, ja sobie po nich chodzę i normalnie nic się nie dzieje. Mucha nie siada. Ej, nie strzeli, co nie? Dobrze. Zobaczmy, co tu się stanie. Cool, mordo, cool. Nie wiem, czy mnie zauważyłeś, bo ja tam stałem. I takim pięknym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek. Nara!